Jestem Norbert, pracuję na stanowisku software developera.
Nazywam się Mateusz i pracuję jako Junior Software Developer.
Nazywam się Karolina i pracuję jako programista.
Nazywam się Paweł Szpilka i pracuję jako programista.
Cześć, jestem Kamil, pracuję tutaj jako programista.
O stażu w N T P dowiedziałem się z targów A G H. Tam spacerowałem i znalazłem nasze stoisko. Tam po raz pierwszy poznałem firmę.
Jestem przekonany, że było to ogłoszenie, które znalazłem w LinkedIn.
Z internetów.
O stażu w N T P dowiedziałem się z oferty pracy, którą znalazłem w internecie na jednej ze stron, chociaż nie pamiętam dokładnie, która to była. Jak No Fluff Jobs prawdopodobnie, albo Crossweb, no któraś z tych. Albo Just Join I T, może.
Znalazłem staż w internecie, zainteresowała mnie oferta, pokrywała się z moimi zainteresowaniami. Stwierdziłem, że warto spróbować.
Nie słyszałem nigdy wcześniej.
Szczerze muszę powiedzieć, że nie byłem zaznajomiony z, z tą firmą, może powiedzmy z, z całą tą branżą.
Nie, szukałam programów stażowych i oto znalazłam.
Wcześniej nie znałem firmy NOVOMATIC, dowiedziałem się właśnie głównie z oferty pracy. Tam spojrzałem, czym się zajmuje i jak zobaczyłem, że gry, no to stwierdziłem, o, to moi ludzie.
Nie, to było moje pierwsze spotkanie z firmą NOVOMATIC, ale ja jestem tutaj y, chyba jednym z pierwszych stażystów, więc można powiedzieć, że jestem takim stażowym dinozaurem.
Rozmawiałem tam z jedną z przedstawicielek. Z rozmowy wynikło, że jest to przyjemna, otwarta firma z fajnym klimatem. Szło to poznać po stoisku właśnie, po tym jak na spokojnie można sobie było porozmawiać. A później sprawdziłem stronę, zaciekawiłem się.
E, powiedzmy, jestem dosyć e, zainteresowany temat gier. E, całe N T P jest e, skupione właśnie na tej branży. Ta specyfika na tym polega i myślę, że to przyciągnęło najbardziej moją uwagę.
Okej, no to szczerze, zobaczyłam, jest oferta, wysłałam. No i tak było z większością miejsc, do których aplikowałam. Po prostu jak się ktoś odezwał, to się odezwał, jak się nie odezwał, to się nie odezwał. No i tak to było.
No, generalnie skusiło mnie to, że bodajże jak patrzyłem na ofertę, to były podane widełki jasno, a nie było takiego oczekiwania, że tam jakieś atrakcyjne wynagrodzenie i tak dalej, więc stwierdziłem, że to jest po prostu fair. No, bo ja tak ogólnie to staram się pracować bardziej dla idei niż dla pieniędzy, a ideą to jest wzbogacenie się.
Tak. To, to był moment, pojawił się czarny samochód, później niewiele pamiętam, a później już widziałem tylko kod.
E, Rekrutację pamiętam jako bardzo fajne spotkanie, bardzo fajne e, doświadczenie. E, Zaczęło się od e, pracy w grupie, od e, sprawdzenia naszej umiejętności komunikacji. E, Mieliśmy z tym dużo frajdy, była to pewnego rodzaju zabawa. E, Później miałem rozmowę z, e, z pracownikami, tam też e, przedstawiłem swoje C V, też było bardzo w porządku, bardzo fajny klimat. Em, No i test, który ostatecznie też był całkiem dostępny.
Generalnie mam bardzo miłe wspomnienia z całego procesu rekrutacji. Było to przeprowadzone w fajnej atmosferze, nawet w tym pokoju. Nie była to może stricte taka bardzo sztywna właśnie rekrutacja, jaka kojarzyła mi się z innymi firmami. Natomiast trochę mieliśmy kontaktu z innymi stażystami, a raczej z osobami, które aplikowały. Na początku oczywiście była to rozmowa telefoniczna, a po zaproszeniu do biura rozmowa techniczna z kolegą z mojego zespołu, do którego miałem trafić. Następnie były to testy sprawdzające wiedzę techniczną. Były też zajęcia w grupie. Grupa składała się z innych stażystów. Mieliśmy różne zadania, które mieliśmy wspólnie rozwiązać, więc jestem przekonany, że testowały one umiejętność współpracy w grupie przede wszystkim. Natomiast ostatnim etapem, jaki pamiętam, było zadanie, które miałem przygotować z domu i było ono przygotowane przez kolegę z mojego zespołu.
Mm. Wysłałam aplikację przez internet. Później zadzwonili do mnie. Zadzwoniła do mnie Iwona. Iwona. No właśnie, zadzwoniła do mnie. Mówi, że ok, no to niekoniecznie na to, co tam aplikowałaś konkretnie na, na to jest jakby jakaś wersja stażu, ale okej, potrzebujemy człowieka, który będzie z, w teamie z raportami. Okej, okej. Ja mówię, dobra, no to przyjdę na rozmowę, zobaczymy, o co chodzi. E, przyszłam na rozmowę. E, no, rozmowa była taka fajna, luźna. Od razu wszyscy przeszliśmy na ty i to było spoko. Nie było takiego sztywnego, ojeju, no proszę Państwa, proszę mnie przyjąć, bo ja tutaj jestem taka biedna i w ogóle. Nie, raczej było tak, że, że było spoko. Spoko atmosfera i były zadania do zrobienia, zostały zrobione i chyba, chyba było okej, <laughs> skoro tu jestem.
No, zaczęło się, bo ja na początku nie, nie aplikowałem w ogóle na staż, tylko na stanowisko juniorskie. I najpierw miałem rozmowę telefoniczną, po tej rozmowie zaproponowano mi, że może y, zostałbym zatrudniony jako stażysta.
Pierwszym etapem było tutaj przyjście do firmy i w zasadzie pierwszym, jedynym etapem, gdzie mieliśmy taki jakby test grupowy na to, jak, jak jesteśmy w stanie współpracować w zespole, w takim zespole właśnie przypadkowych ludzi, którzy no, pierwszy raz w ogóle się spotkali. I na podstawie tego to była jedna część. Drugą częścią był test, który był przygotowany przez zespół, do którego potem trafiliśmy. Co myślę, że jest bardzo dobrym pomysłem, ponieważ takie ogólne pytania nie zawsze, nie zawsze oddają to, gdzie będziemy potem pracować. Tutaj, jeśli tutaj przygotowują je ludzie, z którymi, którzy po prostu nas rozpatrują jako potencjalnych kandydatów. Więc właśnie wiem, że teraz moi obecni koledzy, obecni koledzy przygotowali ten test, no i tak to wyglądało mniej więcej.
Czułem się w zasadzie jak w domu. Bardzo przyjemna, bardzo przyjemny proces rekrutacyjny, w zasadzie bez stresu. Mili ludzie, super atmosfera.
E, Trafiłem do zespołu G D jeden, e, który zajmuje się przede wszystkim e, frontendem gier.
Trafiłem do zespołu I M, który zajmuje się, głównym naszym produktem jest aplikacja służąca autoryzacji i autentykacji użytkownika.
U R S. Universal Reporting System. No i był to duży zespół, teraz się podzielił. Fajny zespół. Ogólnie bardzo, bardzo lubię tych ludzi. Są bardzo tacy pozytywni, fajni. Czasami jest tak, że, mm, że jest taki dzień bardziej siedzący i tak, że mało kto się odzywa. Raczej, raczej jest tak, że, że wszyscy się czujemy w miarę dobrze w swoim towarzystwie.
Trafiłem do zespołu J-Hammers.
Trafiłem do zespołu G D jeden, a więc Development Gier. Piszemy bardzo fajne projekty.
E, Mój staż trwał trzy miesiące.
Mój staż trwał od maja do sierpnia.
Trzy miesiące.
Trzy miesiące. Po trzech miesiącach zostałem tutaj młodszym programistą.
Mój staż podzielony był na dwie części. Pierwsza część trwała półtora miesiąca i była częścią jako tester oprogramowania oraz półtora miesiąca jako deweloper u mnie w zespole.
Mój staż polegał na napisaniu gry e, na podstawie e, takiej klasycznej gry Arkanoid. E, Pisaliśmy ją w trójkę, to od nas zależało, jak ona w sumie będzie wyglądać.
No przez te trzy miesiące z początku byłem trochę zagubiony, jak to wiadomo, w nowym miejscu. Dlatego też Miałem opiekuna, który zajmował się dobieraniem mi zadań, ponieważ ja oczywiście, widząc je pierwszy raz, nie mając w ogóle pojęcia o tym, o co chodzi w projekcie, nie wiedziałem, co mogę zrobić, czego nie mogę zrobić. Dlatego opie- mój opiekun dobierał mi zadania, które miałem wykonać, no i w razie problemów zadawałem pytania, ale generalnie starałem sobie radzić, radzić bardziej samodzielnie, co myślę, że było bardzo dobre w kontekście mojego przyszłego zatrudnienia po prostu, że, że ludzie doceniali tą moją samodzielność, no i to, że raczej nie pytałem o takie może oczywiste rzeczy, tylko o takie, których faktycznie mogłem nie wiedzieć.
Tak, nasz mentor zawsze był dostępny. E, Po pierwsze był z nami w pokoju, więc wystarczyło w moim przypadku się odwrócić e, za plecy i mogłem zawsze go zapytać o wszystko, zawsze pomagał, zawsze był cierpliwy, mimo nieraz pytań, które wydają się oczywiste i nie było problemu, jak, jakby kiedy dla nas był jakiś problem, zawsze było się kogoś zapytać.
Tak, tak. Mentorem był mój kolega z zespołu, który na początku bardzo, bardzo mi pomagał. Generalnie z całym ustawieniem środowiska, poprzez przejście pierwszych zadań bezstresowo. Także bardzo dobrze wspominam ten, ten czas.
Ciężko powiedzieć, bo tak po części każdy, każdy był mentorem. To znaczy, kto akurat miał czas. <laughs> Nie wiem, no tak jakoś w miarę ze wszystkimi był kontakt. Jeśli chodziło o, o jakąś potrzebę pomocy czy coś, to każdy, ktokolwiek miał w danym momencie czas, to starał się pomóc jak mógł.
Tak, miałem dwóch mentorów. Jeden wprowadził mnie w tajniki testowania aplikacji, drugi pokazał mi, jak pisać ciekawy kod.
Team jest bardzo otwarty na nowe osoby, zawsze zapoznają z miejscem, pomogą się zadomowić, pomogą skonfigurować miejsce pracy. Bardzo dobrze pamiętam.
Od kawy. Wspólnie zaczęliśmy kawę w jednej z kuchni N T P i tak potoczyła się moja historia z I M.
Generalnie no, wydaje mi się, że spoko. No, ja, ja się czułam spoko. Nie wiem jak oni, może oni się nie czuli spoko.
No, myśl, wydaje mi się, że team przyjął mnie bardzo dobrze. Już zostałem pochwalony w zasadzie w drugim tygodniu i to przez samego tech leada zespołu, co było dla mnie no, no, bardzo motywujące. Jak wiadomo, motywacja bardziej zachęca do pracy niż krytyka. Dlatego poczułem się bardzo dobrze, nie miałem takich problemów, że na przykład ktoś nie chciałby odpowiedzieć mi na jakieś pytanie, które chciałem zadać, więc no, jak najbardziej czułem się dobrze. No i spasował mi także humor w zespole, który nie, który, gdzie ludzie nie są tacy sztywni, tylko ja, jeśli trzeba, to potrafią również pożartować.
Team przyjął mnie bardzo pozytywnie. Byli naprawdę bardzo pomocni na każdym etapie stażu. Kiedy tylko miałem jakieś pytania, zawsze mogłem liczyć na ich pomoc.
W trakcie stażu przede wszystkim programowałem w C plus plusie naszą grę. Nauczyłem się silnika graficznego, który jest wewnętrznym dla naszej firmy. No i implementowałem grę właściwie.
Wieloma produktami, to mogę, to mogę stwierdzić, w różnych technologiach, począwszy od Java po JavaScript. Myślę, że dużo zależało też od bieżącego produktu, jakim się zajmowaliśmy. Ja akurat miałem to szczęście, że trafiłem do firmy w tym czasie, kiedy do mojego zespołu spłynął nowy projekt, Member Expenses, i tym zajmowaliśmy się przez ostatnie pół roku, więc ciekawe było to, że mogłem zobaczyć, jak wygląda cały proces tworzenia takiej aplikacji od zapoznania się ze specyfikacją produktu po jej napisanie i wdrożenie u klienta, więc to bardzo mi się podoba.
E, raportami głównie. Do tego dochodziły jakieś małe skrypty, które pisaliśmy, bo to e, jakby praca była trochę rozproszona e, i wśród technologii, i wśród rzeczy, które robiliśmy.
Podczas stażu y, zajmowaliśmy się tworzeniem y, gry, która jest oparta o nasz własny firmowy silnik graficzny. Wyszło bardzo ciekawa, wyszło, wyszła z tego bardzo ciekawa, y, ciekawa produkcja, którą mogliśmy się pochwalić y, na wielu targach pracy. I myślę, że była ciekawą opcją, która mogła pokazać, jak wygląda nasza praca i zachęcić ludzi do przyjścia do NOVOMATIC.
W trakcie stażu nauczyłem się zdecydowanie więcej niż na wcześniejszych etapach mojej edukacji, bo uczyłem się przede wszystkim tego, co na bieżąco mnie ciekawiło. Uczyłem się na podstawie moich bieżących potrzeb. No i to było przede wszystkim, nauczyłem się choćby Scruma, po drugie nauczyłem się mm, pracować w grupie. Nauczyłem się też dużo takich rzeczy bezpośrednio związanych z kodem.
Myślę, że przede wszystkim zobaczyłem, jak naprawdę wyglądają prawdziwe projekty, w które zaangażowane są, w które zaangażowane jest wiele zespołów, nie tylko pojedyncze jednostki. Nauczyłem się pracy w grupie. No, myślę, że głównie, głównie tego. Nie wspominając o technologiach, z którymi miałem styczność.
Hmm. Myślę, że przede wszystkim jak działa praca zespołowa tutaj, jak to wygląda, jeśli chodzi o Um, cały Scrum i pracę, pracę w Scrumie, to, w jaki sposób dobrze jest tworzyć kod, czyli generalnie dobrych praktyk. Myślę, że, że to, to przede wszystkim.
Tak, no nauczyłem się przede wszystkim tego, jak wygląda w ogóle praca z takim ogromnym projektem, bo wcześniej na studiach, kiedy przygotowało się jakiś projekt, to robiło się albo je w bardzo małych grupkach, albo samemu i to były wszystkie projekty w zasadzie tworzone od zera, na które mieliśmy tam prawdopodobnie tylko kilka tygodni, a w takim czasie no oczywiste jest, że nie powstanie żaden duży projekt. A tutaj, kiedy przyszedłem, to trafiłem już od razu do ogromnego projektu, co było pewną nowością i pomogło mi się zaadaptować właśnie do pracy w firmie, kiedy tak jakby nie wiem, co było na początku, tylko trafiam od, od pewnego momentu, kiedy już dużo, dużo pracy jest wykonane i muszę po prostu to zrozumieć, jakie wszystkie systemy działają co tutaj. No i nauczyłem się także trochę z strony DevOpsowej, głównie stawiania kontenerów, o których nie miałem bladego pojęcia w ogóle wcześniej, a tutaj właśnie mój opiekun o to zadbał bardzo dobrze, że że po prostu stwierdził, że może bym czegoś takiego spróbował, zamiast tylko, mimo tego, że byłem zatrudniony na stanowisko programisty, to była jego propozycja, że, że może posta- postawiłbym jakiegoś tam Dockera. No i z początku trochę się bałem, bo to taka nowość była dla mnie, ale, ale zgodziłem się, no i myślę, że to bardzo mi pomogło w kontekście mojego rozwoju.
Na pewno na stażu bardzo mocno poszerzyłem swoją wiedzę na temat, na tematy związane z grafiką, z, z interesującymi mnie elementami programowania frontendu. Na pewno dużo wyniosłem wiedzy, która tak naprawdę nie jest dostępna na studiach, którą tak naprawdę możemy, możemy znaleźć tylko pracując na żywym organizmie, zajmując się prawdziwym developmentem i poznając to wszystko od środka.
Bezpośrednio po skończeniu stażu zostałem przyjęty do grupy, w której miałem staż, więc kontynuowałem pracę, którą oni mieli, czyli też implementację gier.
Junior Software Developer.
Programista.
Software developer, no na, na poziomie juniora.
Bezpośrednio po zakończeniu stażu zostałem testerem oprogramowania. Pracowałem na tym stanowisku przez rok, po czym zostałem deweloperem w ramach jednego zespołu.
Tak, jestem pewien, że mam, ze względu na to, że na bieżąco możemy obserwować na targach, mogę widzieć, że o, tą zmianę zrobiłem ja na przykład w jakiejś grze.
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak poprzez e, wkład e, w taski, które są do mnie przypisane, które ja też mogę wybrać. E, mogę też, e, wydaje mi się, że mam wpływ na kształtowanie naszego produktu, jego końcowy e, wygląd.
Myślę, że tak, ale to, to raczej zależy od, od tego, co, co w danym momencie robimy i co, na ile możemy tak naprawdę coś sami, już nawet niekoniecznie jako jedn-, ja jako jednostka, ale jako osoby, które tworzą team, bo często jest tak, że mamy jakieś wymagania, po prostu musimy je spełnić niezależnie od tego, czego, czego my byśmy chcieli. Może my byśmy chcieli, żeby to było lepiej, fajniej zrobione, ale nie zawsze, nie zawsze możemy. No ale jak możemy, no to bardzo <laughs> chętnie właśnie w ten sposób to robimy.
Myślę, że tak, aczkolwiek w dużo mniejszej mierze niż koledzy z większym doświadczeniem, ponieważ ja głównie opieram się na ich poradach. Jak, jakby, wydaje mi się, że jeszcze nie jestem na tym poziomie, żeby samemu dużo proponować, aczkolwiek no, wpływ zdecydowanie widać, szczególnie na listach commitów, gdzie tam przewija się moje nazwisko. No i jestem to z tego nieco dumny, że, że też mam wpływ na rozwój produktów w tej firmie.
Tak, dzięki temu, jak przeprowadzony jest u nas proces developmentu gier, yy, mamy, mamy bardzo dobry kontakt z naszymi, yy, z naszymi klientami, którzy zostawiają nam wolną rękę i pozwalają wykazać się yy, podczas, podczas pracy i wprowadzać własne pomysły.
Okej, ja w zespole odnajduję się bardzo dobrze. Dobrze spędzam tam czas, praca jest w miarę przyjemna, daje mi na bieżąco satysfakcję.
To może zacznę od tej kwestii towarzyskiej. Myślę, że bardzo fajnie dogadujemy się z resztą zespołów. Wychodzimy na wspólne, na wspólne imprezy, także naprawdę idąc do pracy ja jestem pozytywnie nastawiony, wiem, że, wiem, że będzie zarówno śmiesznie, będziemy ciężko pracować i, i efekty z tego będą naprawdę super.
Dla mnie tak naprawdę mój zespół to jest moja druga rodzina. Czuję się tam jak w domu i szkoda odchodzić, więc myślę, że to może być najlepszą rekomendacją, że ludzie nie chcą stąd odchodzić przez atmosferę, jaka panuje w zespołach.
Cieszę się, że trafiłem do N T P, że udało mi się tak w miarę szybko dostać, że udało mi się dostać do tej grupy, w której jestem, że mam wpływ na frontend, który sprawia mi największą satysfakcję.
Oczywiście.
Tak. Nie no, fajna atmosfera, fajnie się pracuje. Niektórym może się, może przeszkadzać to, że to jednak jest w Zabierzowie, ale myślę, że nie ma się czego bać.
Tak, bardzo się cieszę. Podoba mi się praca tutaj. E, bardzo lubię mój zespół, e, ludzi z nietuzinkowym poczuciem humoru.
Tak, to jest moja pierwsza praca w zawodzie i myślę, że nie mogłem trafić lepiej.